Cześć, witajcie w kolejnej agrodniówce. Przede mną raz, że SN2 nasiona, kukurydza. Tak jak możecie zauważyć, w tym roku kolorowo. Część nasion właśnie w tym roku zaopatrzony jestem dzięki nasiona Wronkowski. Tu za mną właśnie paletka od nich. Ma jeszcze dojechać paletka od chłopaków z Top Nasion. Od nich ma dojechać Bruce Lee. Także no będziemy siać. Siewnik przygotowany, uszykowany. Wczoraj jeszcze takie już przygotowania wizualne trwały. Powiedzmy, żeby poprawić sobie komfort pracy. Nie no, był wysprzątany dojcyk. Wczoraj na igłę. Naprawdę igłę. Szybki pomyty, odkurzony, plastiki powycierane. Nawet wczoraj się pokusiłem o delikatną polerkę. Oficjalnie mogę powiedzieć, że zaczynamy sezon siewów. Ja teraz wsypię sobie, pojadę jedną działkę zasiać, bo wymienialiśmy też tarcze, mamy nowe tarcze do kukurydzy, nowe te uszczelnienia, to wszystko. Więc zasieję u nas, tak jeszcze w ramach testu, wiadomo, najlepiej sprawdzić u siebie, przynajmniej z tego założenia. Więc jadę sprawdzić, no ale teraz musi być igła już. Więc jadę, sprawdzę, zasieję ten jeden kawałek na razie, bo dzisiaj już więcej nic się nie wyrobię. I jadę siać dalej, bo no już dzisiaj tam pierwsze usługi, więc lecimy z siewem kukurydzy. Zjechała reszta nasion, już możecie zauważyć, co to za odmiana i od kogo. W tym roku również we współpracy z Top Nasiona i odmiana od nich, czyli Bruce Lee, odmiana, którą można powiedzieć no, dość szerokim echem się odbiła w zeszłym roku, no a w tym roku będę ją sprawdzał u siebie. Do tego taka mała paczuszka z hyperinem. O. I coś, żeby się spać nie chciało podczas siewów kukurydzy. No.
Bardzo dziękuję. I będziemy testować. Siewnik, tak jak widzicie, też trochę blasku zyskał. Trochę teraz opłukałem go wczoraj. Przyszły lampy, lampy horpolowe. <clears throat> Kable poprowadzone, elegancko świeci wszystko. Jest luksik. No i dojcyk. Dojcyk, tak jak mówię, błysk. No zobaczcie, co jest. Zobaczcie, co jest, ne? Przecież to jest teraz lustro. Także elegancja Francja. Szybki pomyte. Tutaj też odkurzone wczoraj się budzikami trochę wniosłem, ale to nic. Dzisiaj wystarczy, później będziemy czyścić. Ręczniczek. Ale tu pachnie to. O, jest i masa. Też będziemy siać w tym roku. Mas 26 euro tutaj. Tu jest pszenica Asory, to co miałem w tamtym roku. Wszystko umyte, no szybki. Luks jest. Uszykowane. Wieczorkiem ma być pogoda. Mam nadzieję, że się uda wjechać z chociaż częścią zabiegów, bo zabiegów już się nakumulowało tyle, a pogody brak. I no chyba trzeba zacząć wybierać i po prostu pomimo tam wiatru no wjeżdżać, bo terminy uciekają, a pogody naprawdę brak. Powiem, chcę się tutaj siedzieć teraz. <laughs> Czyściutko, że ja pierdzielę, no. Zaczynamy siewy najpierw z mais, z mas seeds. Tutaj odmiana DM1302. Świeża odmiana VO 230-240. Jak usłyszałem, jeszcze trwa określanie, jakie tu jest VO. Ziarno Flint Dent, także trochę wcześniejsza, taka mieszana odmiana. Mhm. Dosłownie, nie tak muszę.
Dobra, jadę. No i nie nagrałem wam siewu tego, co tam byłem u nas. Siałem ten mały taki klinowaty kawałek. Ja wiecie, mówię, spojrzę się na komputer, na wszystko. I tak, no sieję już teraz na usłudze. Ciśniemy sobie na nawigacji. Tutaj jeszcze słupeczki, tak jak widzicie, skaczą, ale z tego, co już się też dowiedziałem, muszą się po prostu dotrzeć tarczki do tych uszczelek plastikowych, jakie tutaj są w kunie, bo i tarczki, i uszczelki poszły nowe. Tak więc no myślę, że przesiejemy parę hektarów i już się to unormuje, tym bardziej, że no rozmawiałem tam z innym posiadaczem kuna i właśnie no to mi powiedział, że on też miał tak na nowych tarczkach. Tak więc zobaczymy. A na razie no sieje się. Już tu się kończy praktycznie. W końcu mamy jakieś okno pogodowe, więc jedziemy z T1 w jęczmieniu i zaraz jeszcze w pszenżycie. T1, R1, skrócenie też od razu. Tak samo dokarmianie małe. Nadawali jakieś przelotne opady na dzisiaj, na szczęście no nic nie ma. Chmury się rozeszły, no jakieś tam przechodzą. Coś jest, ale deszczowe się rozeszły według radarów, tak więc no nie marnuję okienka pogodowego, wiatr nie, znaczy praktycznie nie ma, delikatny wiaterek, ale nie znosi jakoś tam cieczy, więc no nie czekam, tylko jadę, bo z czasem już teraz też może być różnie, także trzeba łapać okienka pogodowe póki są i póki oczywiście też jest czas, z tymi zabiegami trzeba jechać. Jesteśmy na pszenżycie. Pszenżyto piękne, naprawdę równiutkie. Tu już jesteśmy na dosłownie takim szczerym piachu. A zobaczcie, jak Corrado tu wygląda. No naprawdę. Bajka.